Efektowny błędodruk, odbicie awersu na rewersie. Kultowy banknot z PRL-u z Mikołajem Kopernikiem o nominale 1000 zł emisji 1 czerwca 1982 roku. Bardzo rzadko spotykany destrukt na banknocie. Tutaj widzimy Mikołaja Kopernika odbitego na rewersie. Część awersu na rewersie. Teraz spójrzcie, jak to wygląda. Stan UNC, dlatego to moja analiza wstępna wycena jest około 1000 zł. Natomiast oczywiście pamiętajcie, jeżeli ktoś się nie zgadza, to pisze w komentarzu, że widział taką i taką aukcję po tyle i po tyle. Zaczynamy pisać komentarze od numeru pozycji 1070. Moim zdaniem to jest 1000 zł. Stan UNC, naprawdę przepiękna sztuka. Witam na 80. amatorskiej już wycenie monet i banknotów. Dzisiaj 11 wspaniałych, wyjątkowych pozycji. Spójrzcie, to są zdjęcia z waszych prywatnych kolekcji. Wy wysyłacie zdjęcia, a ja i moi widzowie wyceniają. Tutaj według wzoru zaczynamy komentarze od numeru pozycji. Kontakt do mnie znajdziecie w opisie. Zaczynamy. I tytułem wstępu na samym końcu filmu znajdziecie dwie ciekawe i intrygujące zagadki. Bardzo ciekawy destrukt, końcówka blachy, 20 groszy, rocznik 2016, cena pomiędzy 30 a 50 zł. Bardzo efektowne. Dzień dobry. Zapytanie od widza. Znaleźliśmy kontakt do Pana poprzez kanał na YouTube. Dostaliśmy kilka banknotów 500 zł z roku 1919. Niektóre są w bardzo dobrym stanie. Czy byłaby możliwość oszacowania ceny takiego banknotu? No oczywiście na filmach zawsze wyceniam, bądź pomogą widzowie. Widzicie tutaj zdjęcie niezbyt dobre, ale też nie jest złe. Bardzo istotna jest czcionka, czyli rozmiary tych cyfr. I tutaj, słuchajcie, ja wstępnie wyceniam na 100-200 zł taki banknot, bo nawet wydaje się na wstępnie w bardzo ładnym stanie, natomiast wysokość cyfr jest istotna. 3,75 są drożej wyceniane, dlatego warto, mój drogi szanowny widzu, sprawdzić, jakie masz rozmiary oraz numerację, bo nóż a widelec masz jakąś ciekawą numerację. Im więcej zer na początku, tym lepiej. Kolejny piękny destrukt dzisiaj. Tym razem bardzo jest duże prawdopodobieństwo, że jest to destrukt garażowy, ponieważ te dwie cyfry ostatnie, no nie wiadomo co to za data, jak ktoś rozpoznaje, to mi napiszcie. Zawsze jest podejrzenie, że ktoś to zmazał, zdarł, ale też takie wychodzą po prostu spod matrycy i tutaj naprawdę trzeba by było bardzo dobre zdjęcie, żeby się przekonać, czy i jaka to jest data i kto to zrobił, czy to jest garaż, czy nie. Tutaj wstępnie 10-20 zł, ale naprawdę to jest wstępna analiza. I tutaj cudeńko, niski numer na banknocie. No spójrzcie, 5 0 i 27. Naprawdę takie banknoty są poszukiwane. I tu w stanie UNC. Jak ktoś nie rozumie, co to jest stan UNC, to tak jakby z bankomatu dostał taką nówkę, nieraz banknocik, aż pachnący drukarnią, to tu jest to właśnie stan UNC.
I takie banknoty są poszukiwane wstępnie 50-100 zł, ale tylko licytacja by to określiła. No sami napiszcie 1074, jeśli ktoś zbiera banknoty, to tak naprawdę ile by był w stanie dać za ten banknot. I tutaj mamy cudną monetę polską z PRL-u, 30 lat PRL-u, lustrzanka, nakład tylko 6000 sztuk, próba srebra 625, cena około 500 zł. Przepiękne lustro. I tutaj mamy jakby dwie ceny. Jedna jest dopiero jakby przyszłościowa, bo jeżeli by tą monetę wysłać do gradingu, być może byłaby wysoka nota, ale to nie jest pewne i wtedy cena mogła być wyższa. Gdyby ta nota była 6,6, 6,5, to się to nie opłaca wysyłać, bo cena pewno będzie ta sama. I lepiej to zostawić w tym tak zwanym polskim gradingu, w tym pudełeczku czerwonym. No sami się wypowiedzcie, 1075, przepiękna sztuka. Kolejna piękna moneta, 8 dolarów, rok bawoła, nakład 388 sztuk. Spójrzcie tutaj, druga pozycja od dołu, maksimum Mintak 388, natomiast na stronie znalazłem, że ilość nieograniczona. Nie wiem, czy tu nie chodzi, że 388 tylko tych pudełek, natomiast nakład jest dużo większy. Jeżeli ktoś się orientuje, niech mi to napisze. Przepiękna moneta, cena około 1100-1200, tam jest 1116 chyba do kupienia na internecie. 5 uncji srebra. Ona już kiedyś była u mnie na filmie, poprosiłem o lepsze zdjęcia. Dziękuję Ci, mój szanowny widzu, tam też są inne. Będę systematycznie dodawał, żebyśmy wszyscy mogli zobaczyć, jakie cuda mamy tutaj. 5 uncji srebra, przepiękna moneta naprawdę. Pozycja 1077, 200 tysięcy złotych, 200. rocznica Konstytucji 3 maja, nakład 100 tysięcy sztuk, waga 38,9 grama, srebro próby 999 to najbardziej pożądane, cena monety 200-220 zł, przepiękna duża moneta, bo to średnica 40, czyli 4 cm, naprawdę piękna moneta. Jedna marka RFN, 1957 rok, literka G, bardzo niski nakład, poszukiwana w tym stanie 10-20 zł, a najbardziej cenne 54 rok, 55 literki G, więcej kosztują nawet w stanach zniszczonych. I 1 zł rocznik 1957. Czy to jest destrukt? Tu jest dziwna sprawa. Stan nawet dobry tej monety, ale tutaj również podejrzenie jest, że to jest jakaś kopia. Natomiast spójrzcie, to wygląda, jakby ktoś przewiercił i zanitował i sprasował czymś. No, moim zdaniem jest to destrukt garażowy. Ja tu napisałem cenę około 100-150 zł. Gdyby to było bez tego przewiercenia i bez tego jakby nitu czy czegoś. Ja mam takiego jednego grosza z obiegu wyłowionego, kiedyś Wam pokazywałem. Tam też jest dziwna sytuacja, natomiast ja go wyłowiłem z obiegu, a tutaj nie wiem, czy ktoś zrobił, czy też gdzieś skądś nabył. Moim zdaniem jest to robota garażowa. Tą ceną się nie sugerować, 100-150 zł. Gdyby to nie było tego garażu, no to by ta cena może była, ale tu też zachodzi prawdopodobieństwo, że jest to moneta kopia.
Jest kopia, przepraszam, falsyfikat bezczelny. Natomiast wy sami się wypowiedzcie 1079, bo być może ja się po prostu mylę. I prośba, zagadka od mojego widza. Ja się nie znam na tej epoce, więc się nie będę wypowiadał, ale wiem, że wy się znacie, dlatego odpowiedzcie mi w komentarzu 1080, co to za moneta, z jakiej epoki i jaka jest jej prawdopodobna cena. Tutaj większe zbliżenie.